Ziemniak. Gatunek rośliny należący do rośliny psiankowatych. Nazwa ziemniak odnosi się tak do całej rośliny, jak i do jej jadalnych, bogatych w skrobie bulw pędowych, z powodu których ten gatunek uprawia się na skalę masową. Roślina wywodzi się z Ameryki Południowej, gdzie zaczęto ją uprawiać już tysiące lat temu. Ziemniak został przywieziony do Europy w końcu szesnastego wieku, a w ciągu następnych stuleci stał się jednym z podstawowych składników jadłospisu na całym świecie. W dwa tysiące dziewiątym był czwartą pod względem wielkości produkcji rośliną uprawną po kukurydzy, ryżu i pszenicy. Nazewnictwo. Gatunek ze względu na swe znaczenie i popularność znany jest w Polsce pod licznymi nazwami lokalnymi. Kartofel! Z niemiecka Kartoffel. W całym kraju, zwłaszcza etnolekt śląski. Barabola! Dialekt południowo-kresowy, gwara lwowska. Bulba! Dialekt południowo-kresowy, gwara lwowska, gwara mazurska. Bulwa! Język kaszubski, gwara mazurska. Grula, gwara góralska, wschodnie Podhale. Kompera, język łemkowski. Perka, dawniej. Pyra, gwara poznańska. Rzepa, Orawa, zachodnie Podhale. Swabka, Orawa. Zimniok, Śląsk Cieszyński. Zimiok, gwara sądecka.